Dzień dobry, Night City. trzydzieści zgonów to wynik wczorajszej loterii ciał. dziesięć z tych trupów wyjechało z Heywood. Wojna gangów. Zastrzelono policjanta, a to oznacza, że wszyscy macie przejebane. N C P D wam nie odpuści. A w Santo Domingo znowu zabrakło prądu. To przez atak netrunnerów na sieć elektryczną. Tymczasem w Westbrook Trauma Team do teraz zeskrobuje ludzi z ulicy po wczorajszym ataku cyberpsychola. W Pacyfice z kolei... Mm, nie mówmy o Pacyfice, co? Z tej strony Stanley, a przed nami kolejny dzień w mieście snów.
Do wszystkich mieszkańców Dogtown, mówi Kurt Hansen. W dzielnicy rozbił się nieoznakowany samolot. Miejsce katastrofy to obszar wyłączony z użytkowania. Moi ludzie zabezpieczają teren. Reszta zostaje w domach. Jak ktoś się nie dostosuje, może dostać zbłąkaną kulą. Wprowadzam stan podwyższonej gotowości dla całego Dogtown. Do odwołania. Spodziewajcie się kolejnych komunikatów.
Ty, patrz. Sztuka współczesna.
To chyba agregat domowej roboty. Ciekawe, czy działa.
Mhm.
Hmm. A ten agregat nie odpali bez zasilania.
Ech, sprawdźmy. Ale skoro już mamy chwilę dla siebie, to słuchaj. Coś mi tu nie gra. A tobie?
Johnny, daj mi się skupić, dobrze?
Widzę, że nie masz ochoty na moje towarzystwo. No dobra. To co z tym prądem?
Co my tu mamy? Myślę, że powinno się udać. No, siedzi.
Odpalaj.
Trzymaj kciuki. Uwaga. Mamy to! Patrz, co znalazłam.
Co ty na to? W lodówce już się chłodzą następne. Śmiało. Zasłużyłaś.
Rosalind Myers, masz mój głos.
I o to chodzi.
Może to prezent powitalny od Songbird.
Chciałabym.
Wracamy do Night City, gdzie nie cichną spekulacje na temat katastrofy samolotu pasażerskiego. Według przedstawicieli N U S A miała nim podróżować sama prezydentka Rosalind Myers. Władze miasta wciąż nie wydały oficjalnego komunikatu. Głos w tej sprawie zabrał jednak ktoś inny. Kurt Hansen, samozwańczy przywódca Dogtown, zwołał konferencję prasową, na której przedstawił swoje stanowisko.
Próbują mnie wrobić. To chyba jasne. N U S A od lat szukają sposobu, żeby mi posłać kulkę. Nie twierdzę, że jestem święty, ale nie jestem też samobójcą. Atak na głowę państwa? Traktuję tę sprawę poważnie. Wy też powinniście. Zastanówcie się, jaki jest cel tego spektaklu. N U S A potrzebują pretekstu, żeby wysłać swoje siły do Dogtown. A potem, żeby zapukać do wszystkich drzwi w całym jebanym Night City.
Cholera.
A to oznacza...
Pieprzyć to. Sukinsyn. Sprytny sukinsyn.
Hm. Nieźle to sobie obmyślił. Wychodzi w światło fleszy i odsuwa podejrzenia od siebie.
Wcale mnie nie pocieszasz. Tym bardziej, że jeżeli komuś faktycznie zależy na wojnie, jestem mocnym casus belli.
Tym bardziej nie powinnaś się wychylać. Przynajmniej dopóki nie dowiemy się czegoś więcej.
Czytasz mi w myślach. Słyszysz? Ktoś idzie.
Songbird?
Może tak, a może nie.
Ale się przyfarciło. Penthouse z panoramą na miasto.
I sprawnym światłem. O, coś tu nie gra.
A to dlatego, że jesteś pieprzonym malkontentem. Chcesz przegapić zrzuty sprzętu, czy jak?
Wi, trzeba ich ściągnąć.
Chodź, rozejrzyjmy się.
Poczekaj, spróbujmy pogadać.
Na twoją odpowiedzialność. Opuśćcie broń! Nie każ mi powtarzać!
Kurwa. Ej, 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 spokojnie, szukamy tylko miejscówki na noc.
Ta jest zajęta. Wypad!
Mówiłem. Cofnij się! Tak lepiej.
Opuśćcie broń! Nie każ mi powtarzać!
Kurwa. Ej, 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 spokojnie, szukamy tylko miejsc. Sama się prosiłaś!
No chodźcie. Jeszcze ich prze...
Kimkolwiek byli.